A tutaj Mironek w sklepie Pod, podrywa dwie panie.
Miron.
Jak zapewne nie trudno było zgadnąć, pierwsze kroki w Kolumbii, oprócz zobaczenia plaży, postawiliśmy gdzie? W centrum handlowym. Zboczenie zawodowe. A co z Kolumbii można przywieźć na prezent? Kawa. Wczorajszy dzień to aklimatyzacja w Kartagenie. Byliśmy w centrum handlowym po zakupy do naszego mieszkania, jakieś do jedzenia. A teraz wam, wam pokażę, gdzie w ogóle mieszkamy. Mieszkamy na jedenastym piętrze tego, tego budynku. Tu jest wejście, to jest taki cały kompleks. Tu jest kolejny budynek. Tam jest następny. Tu jest jeszcze jeden. A tutaj w środku mamy basen. I tam jest bar. Tutaj mamy wejście. To jest część kuchenna. Tutaj ja pracuję, tutaj pracuje Miron. Tam Mironek śpi. Tu jest pralka. O proszę. Tam jest łazienka. Tutaj jest spanko. A tu jest takie wyjście na tarasik. No i taki widok jest z jedenastego piętra. A tam jest Kartagena. Całe szczęście w tym ośrodku mamy też, też siłownię. Bieżnia, rowerki, tu jakiś mały atlas, hantelki. Proszę, on korzysta, ja też dzisiaj wieczorem staram się. No i tak na, na końcu tego ośrodka, czy na końcu przy morzu, dochodzimy do takich dwóch basenów. Tu jest taki malutki dla dzieci brodzik i tam z tyłu za mną troszkę większy, a tam z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu Morze Karaibskie.